Ten tamto.
No jak to ma takie?
A ma takie połączenie do Radomia, to jest tam, nie? A tamto będzie gorzej.
A co to jest w ogóle?
Za piętnaście minut i Karol robimy akcję. Oj, zobaczymy. Proszę, jakiego skoka ma.
To była wyrabia. O kurde.
To jest, ja nie wiem, ale to jest...
A to który to jest?
To jest ta chilli.
A ta chilli to się nie da prowadzić.
Ta, co w ogóle była taka...
To jest to?
Mm.
Kurde, lewe, patrz, czekaj, co?
Halo? No słucham ciebie. No, co u mnie słychać? Słychać to, że ja muszę do pani Bogusz chyba zadzwonić, bo tak jak to jest zapisane, to jest nie do przeprowadzenia. No bo czemu? Bo pan Stępniewski ma jazdę e, na szesnastą, a o szesnastej trzydzieści są dwie lonże. No to się nie da tak zrobić, żeby on jeździł pół godziny i żeby wziąć te lonże, gdzie znowu na siedemnastą jest lonża.